Cześć, witam w kolejnym odcinku z montażu klimatyzacji. Znajdujemy się w Katowicach. Dzisiaj będziemy montować dwa klimatyzatory MDV Aroma o mocy 7 kW. Są z nami Adrian, Mariusz i Łukasz. Zapraszam do oglądania. I tak, pierwszy klimatyzator będzie wisiał w tym miejscu. Przewody zostały wygięte w drugą stronę, więc łączenie śrubunków będzie w korycie. Przewiert już jest wykonany. Mamy już przygotowaną trasę pod przewody freonowe i odprowadzenie skroplin. Agregat będzie na tym małym dachu na stopach. Urządzenie zastąpi tego dziadziusia. Klimatyzacja o mocy 3 kW na czynnik R410A. Wybór padł na 7 kW urządzenie ze względu na dużą ilość osób w pomieszczeniu i na dużą ilość komputerów, które generują, jak wiadomo, ciepło. I tak to wygląda finalnie. Podstawowy model MDV w standardzie Wi-Fi, w standardzie grzałki, tacy ociekowej i karteru sprężarki. Żaluzja góra-dół sterowana z pilota. Natomiast lewo, prawo, jak widać, manualnie. W jednostce 7 kW możemy sobie to podzielić na strefy. Niestety klient nie doprowadził zasilania do agregatu, więc zostało to rozwiązane w następujący sposób. Wszystkiego o tym klimatyzatorze możecie dowiedzieć się z filmu, w którym Karol omawia wszystkie jednostki MDV. Przenosimy się do kolejnego pomieszczenia. Kolejny relikt przeszłości do wymiany. Klimatyzator będzie na tej ścianie, analogicznie jak do poprzedniego pomieszczenia. Przewiercamy się obok okna i z drugiej strony będzie agregat. A tak to wygląda na zewnątrz. Agregat z pierwszego urządzenia. Pan Łukasz ładnie owinął tutaj wszystkie przewody folią aluminiową. Odprowadzenie skroplin cały czas ze spadem. Otwór, oprócz tego, że jest zapianowany, jest przesmarowany także uszczelniaczem, żeby żadna woda nie dostawała się do środka. Tutaj nasz agregat z pierwszego urządzenia. Przenosimy się na drugą stronę dachu. Przy okazji możemy spotkać, zobaczcie, tak też można zamontować agregat. Agregaty położone po prostu na ziemi. Idziemy na drugą stronę i drugi agregat tutaj.
Agregat od drugiego urządzenia gotowy. Kończymy robić próżnię i przenosimy się do środka. A tak to się prezentuje finalnie w drugim pomieszczeniu. Tak samo jak w poprzednim urządzeniu. Skropliny zostały przełożone na lewą stronę, a przewody zostały wykręcone i skręcone w korytku.